Pan Łęcki kilka razy porachował stos nowych stu rublówek i podpisał dokument. Odłożywszy zaś pióro, rzekł – dobrze, to jedno, a teraz co się tyczy długów. Suma dwa do trzech tysięcy rubli, którą pan winien Żydom, dziś będzie spłacona. Ale ja, proszę cię, panie Stanisławie, nie chcę darmo. Proszę cię, ażebyś jak najskrupulatniej odtrącał sobie procent. 120 do 180 rubli rocznie. Tak, tak. Potakiwał pan Tomasz, ale gdybym, ale. potrzebował jeszcze jakiej kwoty, to mam się do kogo udać u ciebie? Drugą połowę procentu otrzyma pan w połowie stycznia odparł Wokulski. O tym wiem, ale widzisz, panie Stanisławie, gdybym tak potrzebował jakiej części mego kapitału, nie darmo pojmujesz chętnie zapłacę procent. Szósty wtrącił Wokulski. Tak, szósty siódmy. Nie, panie, pański kapitał przynosi 33% rocznie, więc nie mogę go pożyczać na siedem. Dobrze, w takim razie nie pozbawiaj się mego kapitału, ale uważasz, może mi jednak coś wypaść? Wycofać swój kapitał może pan nawet w połowie stycznia roku przyszłego. Boże, uchowaj, ja mego kapitału nie odbiorę ci nawet za dziesięć lat. Ale ja pański kapitał wziąłem tylko na rok. Jak to? Dlaczego? Dziwił się pan Tomasz, coraz szerzej otwierając oczy. Dlatego, że nie wiem, co będzie od dziś za rok. Nie co roku zdarzają się wyjątkowo dobra interesa. A propos, rzekł pan Tomasz po chwili przykrego zdumienia. Co też mówią w mieście, że to ty, panie Wokulski, kupiłeś mój dom? Tak, panie, ja kupiłem pański dom. Ale przed upływem pół roku mogę go panu odstąpić na korzystnych warunkach. Pan Łęcki poczuł rumieniec na twarzy. Nie chcąc jednak dawać za wygrane, zapytał wielkopańskim tonem. I ile byś też chciał odstępnego, panie Wokulski? Nic. Oddam go panu za dziewięćdziesiąt tysięcy, a nawet może taniej. Pan Tomasz cofnął się. Rozłożył ręce, następnie padł na swój wielki fotel i znowu kilka łez spłynęło mu po twarzy. Doprawdy, panie Stanisławie, mówił lekko łkając, widzę, że najlepsze stosunki. Mogą zepsuć pieniądze. Czy ja mam ci za złe, żeś kupił ten dom? Czy ja robię ci wyrzuty? Ty zaś przemawiasz do mnie tak, jakbyś się obraził. Przepraszam pana, przerwał wokulski, ale istotnie jestem trochę rozdrażniony, zapewne z gorąca. O, z pewnością! zawołał pan tomasz, powstając z fotelu i ściskając go za rękę. Więc przebaczmy sobie nawzajem cierpkie słówka, ja się na ciebie nie gniewam, bo wiem. Co to jest upał? Wokulski pożegnał go i wstąpił do salonu. Starskiego już tam nie było. Panna Izabela siedziała sama. Zobaczywszy go, podniosła się, twarz jej była pogodniejsza. Pan wychodzi? Właśnie chcę panią pożegnać. A o Rossi nie zapomni pan? rzekła ze słabym uśmiechem. O nie. Poproszę, ażeby mu oddano wieniec. Pan go sam nie wręczy? Dlaczegoż to? Dziś w nocy jadę do Paryża odpowiedział Wokulski. Ukłonił się i wyszedł. Przez chwilę panna Izabela stała zdumiona, następnie pobiegła do pokoju ojca. Co to znaczy, papo? Wokulski pożegnał się ze mną bardzo chłodno i powiedział, że dziś w nocy wyjeżdża do Paryża. Co? Co, co? Zawołał pan Tomasz, chwytając się oburącz za głowę. On z pewnością obraził się. Ach, prawda. Wspomniała mu o kupnie naszej kamienicy. Chryste, i cóżeś ty narobiła? A, wszystko stracone teraz rozumiem. Naturalnie, że się obraził. No, dodał po chwili. Ale kto mógł przypuścić, że jest tak obraźliwy? Taki sobie zwyczajny kupiec. Pamiętnik starego subiekta. I wyjechał. Pan Stanisław Wokulski, wielki organizator spółki do handlu przewozowego, wielki naczelnik firmy, która ma w obrocie ze cztery miliony rubli rocznie, wyjechał do Paryża jak pierwszy lepszy pocztylion do miłosny. Jednego dnia mówił do mnie samego, że nie wie, kiedy pojedzie, a na drugi dzień szast, prast i już go nie ma. Zjadł elegancki obiadek ujaśnie wielmożnych państwa łęckich, wypił kawę, wykłuł zęby i jazda. Naturalnie, pan Wokulski nie jest przecie lichym subiektem, który musi żebrać u pryncypała o urlop raz na kilka lat. Pan Wokulski jest kapitalistą, ma ze sześćdziesiąt tysięcy rubli rocznie, żyje za pan brat z hrabiami i książętami, pojedynkuje się z baronami i wyjeżdża kiedy chce. A wy, moi płatni oficjaliści, kłopoczcie się o interesa, przecie za to macie pensje i dywidendy. I to jest kupiec. To jest błazeństwo, mówię, nie kupiectwo. No, można wyjechać nawet do Paryża i nawet po wariacku, ale nie w takich czasach. Tu panie kongres berliński naważył piwa, tu panie Anglia, panie za Cypr, Austria, za Bośnię, Włochy krzyczą w niebogłosy: dajcie nam Triest, bo będzie źle. Tu już słyszę, panie, w Bośni krew się leje potokami i, byle żniwa skończyć, wojna buchnie przed zimą jak amen w pacierzu. A on tymczasem daje nura do Paryża. Cyt! Po co on tak nagle wyjechał do Paryża? Na wystawę? Cóż go obchodzi wystawa? A może w tym interesie, który miał robić z Suzinem? Ciekawym na jakich to interesach zyskuje się po pięćdziesiąt tysięcy rubli, tak sobie od ręki. Oni mi mówią o wielkich maszynach do nafty czy do kolei, czy też do cukrowni. Ale czy wy, aniołki, zamiast ponadzwyczajne maszyny nie jedziecie po zwykłe armaty? Francja tylko patrzeć, jak weźmie się za łeb z Niemcami. Mały Napoleonek niby to siedzi w Anglii, ale przecież z Londynu do Paryża bliżej niż z Warszawy do Zamościa. Ej, panie Ignacy, nie śpiesz się ty z sądami o panu w... W takich razach lepiej nie wymawiać całego nazwiska. Nie potępiaj go, bo możesz się ośmieszyć. Tu gotuje się jakaś gruba kabała. Ten pan Łęcki, który kiedyś bywał u Napoleona III. I ten niby aktor Rosji-Włoch. Włochy gwałtem upominają się o Triest. I ten obiad u państwa Łęckich przed samym wyjazdem. I to kupno kamienicy. Panna Łęcka piękna, bo piękna, ale przecież jest tylko kobietą i dla niej Stach nie popełniałby tylu szaleństw. W tym jest coś sp, w takich razach najwłaściwiej mówić skróceniami. W tym jest jakieś duże p. Będzie już ze dwa tygodnie, jak wyjechał biedny chłopak. Może na zawsze. Listy pisze krótkie i suche. O sobie nie mówi nic, a mnie tak nurtuje smutek. Że nieraz dali Bóg miejsca znaleźć nie mogę. No chyba nie za nim tylko tak, z przyzwyczajenia. Pamiętam, kiedy wyjeżdżał. Już zamknęliśmy sklep i właśnie przy tym oto stoliku piłem herbatę. Ir wciąż mi nie domaga. Gdy naraz wpada do pokoju Loka i Stacha. Pan prosi, wrzasnął i uciekł. Co to za zuchwały Gałgan, a co za próżniak? Trzeba było widzieć minę, z jaką stanął we drzwiach i powiedział – pan prosi, bydl. Chciałem go zmonitować. Błaźnie, jakiś twój pan jest panem tylko dla ciebie. Ale poleciał na złamanie karku. Szybko dokończyłem herbatę i rowi nalałem trochę mleka do miseczki i poszedłem do stacha. Patrzę w bramie jego lokaj, kokietuje od razu aż trzy dziewuchy jak łanie. – No, myślę, taki wałkoń i czterem dałby rady chociaż z tymi kobietami sam diabeł nie dojdzie porządku na przykład pani jadwiga szczuplutka malutka eteryczna a już trzeci mąż dostaje przy niej suchot wchodzę na górę drzwi do mieszkania nie zamknięte a sam stach przy świetle lampy pakuje walizkę coś mnie tknęło cóż to znaczy pytam Jadę dziś do Paryża, odpowiedział. Wczoraj mówiłeś, że jeszcze nie tak prędko pojedziesz. Ach, wczoraj odparł. Cofnął się od walizki i pomyślał chwilę, potem dodał szczególnym tonem. Jeszcze wczoraj myliłem się. Wyrazy te zastanowiły mnie w przykry sposób. Spojrzałem na Stacha z uwagą i ogarnęło mnie zdziwienie. Nigdy bym nie sądził, ażeby człowiek, niby to zdrów, a w każdym razie nieraniony, mógł zmienić się tak. W przeciągu kilku godzin pobladł, oczy zapadły, prawie zdziczał. Skądże ta nagła zmiana projektu? Spytałem, czując, że nie o to pytam, co bym chciał wiedzieć. Mój kochany, odparł. Alboż ty nie wiesz, że nieraz jedno słowo zmienia projekta, nawet ludzi, a nie dopiero cała rozmowa, dodał szeptem. Wciąż pakując i zbierając różne graty, wyszedł do sali. Upłynęła minuta, nie wracał, dwie nie wraca. Spojrzałem przez uchylone drzwi i zobaczyłem, że stoi oparty o poręcz krzesła, patrząc bezmyślnie w okno. Stachu, ocknął się i znowu powrócił do pakowania, zapytując czego chcesz? Tobie coś jest. Nic. Już dawno nie widziałem cię takim, uśmiechnął się. Zapewne od czasu odparł, kiedy to dentysta źle wyrwał mi ząb i w dodatku zdrowy. Dziwnie mi wygląda to twoje wybieranie się w drogę, rzekłem. Może masz mi co powiedzieć? Powiedzieć? Ach, prawda, w banku mamy około 120 tysięcy rubli, więc pieniędzy wam nie zabraknie. Dalej, cóż dalej? pytał sam siebie. Aha, nie rób już sekretu, że ja kupiłem kamienicę Łęckich. Owszem, zajdź tam i ponaznaczaj komorne według dawnych cen. Pani Krzeszowskiej możesz podnieść jakieś kilkanaście rubli, niech się trochę zirytuje, ale biedaków nie duś. Mieszka tam jakiś szewc, jacyś studenci, bierz od nich ile dadzą, byle płacili regularnie. Spojrzał na zegarek, a widząc, że ma jeszcze czas, położył się na szeslongu i leżał milcząc z rękoma nad głową i przymkniętymi oczyma. Widok ten był nad wszelki wyraz żałosny. Usiadłem mu przy nogach i rzekłem. Tobie coś jest, Stachu. Powiedz, co ci jest. Z góry wiem, że nie pomogę, ale widzisz, zgryzota jest jak trucizna. Dobrze ją wypluć! Stasiek znowu uśmiechnął się, jak ja nie lubię tych jego półuśmiechów, i po chwili odparł. Pamiętam dawne to dzieje. Siedziałem w jednej izbie z jakimś frantem, który był dziwnie szczery. Opowiadał mi niestworzone rzeczy o swojej rodzinie, o swoich stosunkach, o swoich wielkich czynach. A potem bardzo uważnie słuchał moich dziejów. No i dobrze z nich skorzystał. Cóż to znaczy? spytałem. To znaczy, mój stary, że ponieważ ja nie chcę z ciebie wydobywać żadnych zeznań, więc i przed tobą nie mam potrzeby ich robić. Jak to zawołałem? W taki sposób traktujesz zwierzenie się przed przyjacielem? Daj spokój, rzekł podnosząc się z kanapy. To może dobre, ale dla pensjonarek. Ja zresztą nie mam z czego zwierzać się nawet przed tobą. Jakim ja znużony, mruknął, przeciągając się. Teraz dopiero wszedł ten łajdak lokaj. Wziął walizę Stacha i dał znać, że konie stoją przed domem. Wsiedliśmy do powozu, Stach i ja, ale przez drogę do kolei nie zamieniliśmy ani wyrazu. On patrzył na gwiazdy, świszcząc przez zęby, a ja myślałem, że jadę chyba na pogrzeb. Na dworcu kolei wiedeńskiej złapał nas doktor Schumann. Jedziesz do Paryża? spytał stacha. A ty skąd wiesz? O, ja wszystko wiem. Nawet to, że tym samym pociągiem jedzie pan Starski. Stach wstrząsnął się. Co to za człowiek? rzekł do doktora. Próżniak bankrut, jak zresztą wszyscy oni, odparł Schumann. No i eks-konkurent dodał. Wszystko mi jedno. Szuman nie odpowiedział nic, tylko spojrzał spod oka. Zaczęto dzwonić i świstać. Podróżni tłoczyli się do wagonów. Stach uścisnął nas za ręce. Kiedy wracasz? Spytał go doktor. Chciałbym nigdy odpowiedział Stach i siadł do pustego przedziału pierwszej klasy. Pociąg ruszył. Doktor zamyślony patrzył na oddalające się latarnie, a ja o mało się nie rozpłakałem. Kiedy woźni poczęli zamykać drzwi peronu, namówiłem doktora na przechadzkę po alejach jerozolimskich. Noc była ciepła, niebo czyste. Nie pamiętam, ażebym kiedykolwiek widział więcej gwiazd. A ponieważ Stach mówił mi, że w Bułgarii często patrzył na gwiazdy, więc zabawny projekt i ja postanowiłem od tej pory co wieczór spoglądać w niebo. A może istotnie, na którym z migotliwych świateł spotkają się nasze spojrzenia, czy myśli i on nie będzie czuł się już tak osamotnionym, jak wtedy? Nagle nie wiem nawet skąd zrodziło się we mnie podejrzenie, że niespodziewany wyjazd Stacha ma związek z polityką. Postanowiłem więc wybadać Szumana i chcąc zażyć go z maniki, rzekłem. Coś mi się wydaje, że Wokulski jest jakby zakochany. Doktor zatrzymał się na chodniku i usiadłszy na swej lasce, zaczął śmiać się w sposób, który aż zwracał uwagę na szczęście nielicznych przechodniów. – Ha, ha! Czyś pan dopiero dzisiaj zrobił tak piramidalne odkrycie? Ha, ha! Podoba mi się ten starzec! Głupi był koncept. Przygryzłem jednak usta i odparłem. Zrobić to odkrycie było łatwo. Nawet dla ludzi mniej wprawnych ode mnie zdaje się, że mu troszkę dogryzłem – ale ja lubię być ostrożny w przypuszczeniach, panie szuman zresztą nie sądziłem, ażeby mogła wyrabiać z człowiekiem podobne hece rzecz tak zwyczajna jak miłość mylisz się staruszku odparł doktor machając ręką miłość jest rzeczą zwyczajną wobec natury a nawet jeżeli chcesz wobec Boga ale wasza głupia cywilizacja, oparta na poglądach rzymskich dawno już zmarłych i pogrzebanych, na interesach papiestwa, na trubadurach, ascetyzmie, kastowości i tym podobnych bredniach, z naturalnego uczucia zrobiła. Wiesz co? Zrobiła nerwową chorobę. Wasza niby to miłość rycersko-kościelno-romantyczna, jest naprawdę obrzydliwym handlem opartym na oszustwie które bardzo słusznie każe się dożywotnimi galerami zwanymi małżeństwem. Biada jednak tym, co na podobny jarmark przynoszą serca. Ile on pochłania czasu, pracy, zdolności, ba, nawet egzystencji. Znam to dobrze, mówił dalej zadyszany z gniewu. Bo choć jestem Żydem i zostanę nim do końca życia, wychowałem się jednak między waszymi, a nawet zaręczyłem się z chrześcijanką. No i tyle nam porobiono udogodnień w naszych zamiarach, tak czule zaopiekowano się nami w imię religii, moralności, tradycji, już nie wiem czego, że ona umarła, a ja próbowałem się otruć. Ja taki mądry, taki łysy. Znowu stanął na chodniku. Wierz mi, panie ignacy, kończył schrypniętym głosem, że nawet między zwierzętami nie znajdziesz tak podłych bydląt jak ludzie. W całej naturze samiec należy do tej samicy, która mu się podoba i której on się podoba. To też ubydląd nie ma idiotów. Ale u nas jestem Żyd, więc nie wolno mi kochać chrześcijanki. On jest kupiec, więc nie ma prawa do hrabianki. A ty, który nie posiadasz pieniędzy, nie masz prawa do żadnej zgoła kobiety. Podła wasza cywilizacja. Chciałbym bodaj natychmiast zginąć, ale przywalony jej gruzami. Szliśmy wciąż ku rogatkom. Od kilku minut zerwał się wiatr wilgotny i doł nam prosto w oczy. Na zachodzie poczęły znikać gwiazdy zasłaniane przez chmury. Latarnie trafiały się coraz rzadziej. Kiedy niekiedy w alei zaturkotał wóz, obsypując nas niewidzialnym pyłem. Spóźnieni przechodnie uciekali do domów. Będzie deszcz. Stach jest już około grodziska, pomyślałem. Doktor nasunął kapelusz na głowę i szedł zirytowany, milcząc. Mnie było coraz markotniej może z powodu wzrastającej ciemności. Nie powiedziałbym tego nikomu nigdy, ale nieraz mnie samemu przychodzi na myśl, że Stach naprawdę już nie dba o politykę, ponieważ cały zatonął w fałdach sukienki tej panny. Zdaje się, że mu nawet coś o tym wspomniałem onegdaj i że to, co on mi odpowiedział, bynajmniej nie osłabiło moich podejrzeń. Czy podobna, odezwałem się, ażeby wokulski tak dalece już zapomniał o sprawach ogólnych, o polityce, o Europie? Z Portugalią, wtrącił doktor. Ten cynizm oburzył mnie. Pan sobie drwisz, rzekłem. Nie zaprzeczysz jednak, że Stach mógł zostać czymś lepszym aniżeli nieszczęśliwym wielbicielem panny Łęckiej. To był działacz społeczny, nie jakiś tam kiepski wzdychacz. Masz pan rację, potwierdził doktor, ale cóż stąd? Machina parowa przecież nie młynek do kawy, to wielka machina. Ale gdy w niej zardzewieją kółka, stanie się gratem bezużytecznym i nawet niebezpiecznym. Otóż w Wokulskim jest podobne kółko, które rdzewieje i psuje się. Wiatr dął coraz mocniej. Miałem oczy pełne piasku. I skąd właśnie na niego padło takie nieszczęście? Odezwałem się, ale nie dbałem tonem, ażeby Szuman nie myślał, że żądam informacji. Na to złożyło się i usposobienie Stacha i stosunki wytworzone przez cywilizację, odparł doktor. Usposobienie? On nigdy nie był kochliwy. Tym się zgubił, ciągnął Szuman. Tysiąc setnarów śniegu rozdzielonego na płatki tylko przysypują ziemię, nie szkodząc najmniejszej trawce, ale sto cetnarów śniegu zbitych w jedną lawinę burzy chałupy i zabija ludzi. Gdyby Wokulski kochał się przez całe życie, co tydzień w innej, wyglądałby jak Pączek, miałby swobodną myśl i mógłby zrobić wiele dobrego na świecie. Ale on, jak skąpiec, gromadził kapitały sercowe, no i widzimy skutek tej oszczędności. Miłość jest wtedy piękną, kiedy ma wdzięki motyla, ale gdy po długim letargu obudzi się jak tygrys, dziękuję za zabawę. Co innego człowiek z dobrym apetytem, a co innego ten, któremu głód. Skręca wnętrzności.